Cześć! Witajcie w dzisiaj nieco odmiennej scenerii, ale scenerii, która już wkrótce przestanie być nam obca. Znajduję się aktualnie w studiu radia nowohuckie.pl. Jakiś czas temu pytałem was, moich widzów, czy chcielibyście, abym rozpoczął nową serię, serię z kamerą wśród muzyki. Wasze odpowiedzi były bardzo entuzjastyczne, ale to pytanie było trochę podchwytliwe, ponieważ właśnie tutaj, w Radiu Nowohuckim.pl będę miał swoje audycje, w których będę mówił o muzyce, której słucham, przedstawiał poszczególne albumy. Audycja ma tytuł Muzyczne Podróże i tym właśnie będzie, podróżą przez wszelkie style, przez wszelkie gatunki. Także zapraszam Was do słuchania audycji na żywo w każdy poniedziałek o godzinie 20. Kto jednak nie będzie mógł być z nami w tym czasie, niech się nie martwi. Streamy z tych audycji będą dostępne u mnie na kanale, z tym, że z tygodniowym opóźnieniem, więc jeżeli ktoś nie będzie mógł, również będzie mógł posłuchać tego, co mam do powiedzenia, posłuchać muzyki, którą chcę zaprezentować. Więc już teraz zapraszam Was na stronę internetową radia nowohuckie.pl. No właśnie, chciałem powiedzieć do zobaczenia, bo tak się zazwyczaj żegnam z wami, z moimi widzami na moich filmach, ale tym razem jesteśmy w takim miejscu, że bardziej pasuje powiedzieć do usłyszenia. Cześć!